Siemaneczko, uszanowanie wszystkim. Cały dzień dzisiaj słońce pięknie świeciło, gorąco było, że, że hej. A ja się pod wieczór biorę za robotę. Zobaczcie. trzydziestka Ursus, Ursus trzy trzy zero. Poczciwy stary dziadeczek. Tu rozsiewacz. Jest tylko jeden problem. <laughs> Worki mają sześćset kilo. To jest, co to jest? Już wam pokazuję. Wapno to je. No, tak jak tu napisane. Wap... Nawóz wapniowo-magnezowy. Z dodatkiem wapna. O. Dla niego troszkę przydużo już to je. Ale coś tam se radzi. Czyli tak, trzydziecha wozi. osiemdziesiątka kładzie. No tak. Awaria przyczepy. Koło trzeba zrobić. I tak jak żeście pisały, to trzeba będzie koło, chyba koła tirolskie kupić. Na razie tu założę dętkę, zobaczymy, czy to będzie, czy to będzie chodzić, panie. Nie widać, żeby jakaś opona była z pana Hana. Panie, dętka poszła. Dętkę kupię, zobaczymy. Jak będzie powietrze, to na razie będzie. A jak nie, to kupię cztery koła. Ten dwadzieścia dwa i pół cala. Nie będzie zicher. Dobra, panie. Bierz się pan za robotę, nie pan pierdaczysz. Bzdurek mało który. Ten by zabrał stąd woreczek. Dokładnie śmieje się tutaj do kamery, tak żeby go wziąć. Tur tak jak widać. Jedzie, panie. Troszkę nie widać, ale zaraz to... Taka dzisiaj akcja wapnowanie na ekranie. Dawka pięćset kilo na hektar. Dobry, tam też pojechało. Wapniarka. Dzisiaj wszyscy, znaczy wszyscy, większość ludzi to sieje wapno, bo no bo ku temu, ku temu dzisiaj jest robota, nie? Nie odjeżdżaj mnie tu.
No, tak to się zestaw prezentuje. Wiadomo, jak się podchodzi, to trzeba z daleka, bo to jest tylko maszyna. Może jakiś przewód puści czy coś. Najlepiej to sobie gdzieś stanąć w bezpiecznym miejscu, gdzieś z boku. No i się sypie właśnie. No takie jak widać, zobaczcie, granula. Dobra, nasypałem sobie woreczek. Podjedziemy gabarino. Bo jeszcze mam zamiar ten kurs jeszcze dwa zrobić. No zlatuj se tam ładnie. Patrzcie, co teraz się będzie działo, jakby chciał do przodu ruszyć. Trzydziestka będzie tańczyć poloneza. Dobra. Stasiek. Przód będzie zrywało, jakby chciał tu wjechać. Patrzcie się teraz, o. Widzieliście? Teraz patrzcie. Także jak macie zamiar sobie kupić Ursusa trzydziecha czy coś i walić nawozy, to wam mówię od razu, że pięćset kilo to tak max. Mam teraz sześćset, to patrzcie, co się dzieje. On, on sobie z własnymi ścieżkami teraz jedzie. Jakby teraz podejść z przodu i podnieść do góry, jak myślicie? Dam radę podnieść go czy nie? A już spróbujemy. Pokaż pan. Jeszcze zgaśnie, nie. No kurwa, ciężki jeszcze jest. A za jedno koło? Podnosi za jedno koło, patrzcie o. Ale dwa koła to jeszcze tam trochę parę kilo siedzi na nim. Tam jeszcze ponad stówę musi być. Nie chciałem się też z nim siłować, nie wiadomo jak, bo jakby człowiek młody to był głupi, to podnosił, teraz to... A tam to kręgosłup boli, to coś, to... Także młodzi, na starość wszystko wychodzi. Nie ma co szpanować za młodego.
Tak jeszcze do trzydziestu lat, to jeszcze jak się mogę, a później to już tak, to już krzyżu boli, to gdzieś kolano, to tamto i tak już... Tak to jest, o proszę. Kurde, pomyliłem pole. To jeszcze słoma nie zabrana, ja pierdolę, dobra. No dobra, <laughs> najlepszym się zdarza. Jedziemy dalej, panie. Tu trzeba jeszcze słomę przecież zabrać, kurde, zapomniałem, że to pole akurat nie było do tej dopłaty. Dobra. Bo to nie jest nasze pole, tylko w dzierżawie i... A nasze pola to były na taką dopłatę, że słoma jest na ścięcie, nie? Jeszcze trzeba je słomę zwozić, kurde. Nie ma dużo, ale pół hektara jest. Kurde, żebym się tego przyjechał na darmo, tyle drogi. A u nas jutro dożynki gminne. Będzie impreza na całego. Jakiś tam zespół ma grać Defis, bodajże. Jakoś tam dało ludziom pokosić, to i dożynki się udadzą, bo... Bo patrząc, to już większość pól pokoszona. Ten kawałeczek zaraz walę najpierw. To takie malutkie poletko. Doświadczalne by mogło być nawet. To był kiedyś głębosz próbowany pierwszy raz, jak był zrobiony. Trzeba jeszcze dzień dobry, żeby to powapnować. Najlepiej to we dwóch pojechać. Jeden przyczepą, na przyczepę nawrzucać te nawozu. Są wapna. A drugi z rozsiewaczem, nie? A słoneczko już powoli zachodzi za horyzont. Jeszcze mam do powapnowania. Tamto. Bo to jest pole tak, tak zwane domowe. Czyli na tym gruncie, na tej działce, co jest dom, nie? Sąsiad miałby dzisiaj gro- kosić groch, ale groch widzę nieskoszony. Kombajn się popsuł, czy co?
No i ciemno się robi, już dzień krótszy. Już nieuchronnie idzie do jesieni. I wakacje się kończą. Wapnowałem dzisiaj takie dwa pola. No trzy pola. Gdzie było robione głęboszem. To się sła słabo się robi, powiem wam. Traktor się zapada. No i przodem cały czas nosi w każdą stronę, ja pierdzielę. Tak o się jedzie. Jakby węża śledził. Tu mam to pole. To będę walił zaraz. To jest hektar sześćdziesiąt. To był rzepak. To tylko przejechane dwa razy chyba pod między głęboszem. Także ja to nawet nie będę po tym jeździł. Ogień. Rano mi szwagier pomógł, pomógł raz, bo szwagier pojechał osiemdziesiątką z przyczepą. I na przyczepie były cztery worki. I ja wziąłem w rozsiewacz worek, czyli pięć worków, czyli trzy tony. Żeśmy z rana rozsieli. A szwagier już pojechał do Krakowa. Także pomógł mi trochę dzisiaj. Trzeba będzie dla niego flachę postawić, kiedy jak przyjedzie. Muszę dzisiaj zrobić to pole i tam jeszcze jedno pole, hektar jest. Ono ma długości kilometr, szerokości dziesięć metrów. Tam by się fajnie robiło pługiem obracanym na nim. Patrzcie, patrzcie, sarenka, dwie sarny. Jest jakaś młoda chyba. Jest strasznie dużo lisów. Pojechałem kiedyś wieczorem na pole, to, to trzy lisy widziałem obok siebie.
To pole jest nie robione żadnym agregatem, żadną talerzówką, tylko przejechane głęboszem. Wiecie czego nic, nic tu nie jest zrobione? Bo tam w dole jest straszny chwast. I trzeba go, czekamy aż to trochę skiełkuje, to się opryska. I to pasowałoby już pryskać, ja widzę. Jutro niedziela, dziś po niedzieli, trzeba to opierdolić. I będzie elegancko. Chyba są takie trzy pola, gdzie trzeba zrobić oprysk dać. O, tu już ten chwast widać. Tak jakby trochę zapyrzyło, zapyrzyło się. Pesz rośnie. No, trzeba tu będzie jeszcze raz przyjechać. Bo mi nie starczy środkiem przejechać, nie? A zobacz pan, ile to zostało jeszcze. Powinno zostać jakieś sto... Ponad sto kilo. No i tak będzie, panie. Dobrze jest. Ja teraz wysia- wysiałem gdzieś na hektar, to sześćset kilo. Nawet jakby czterysta kilo się wysiało, ale się więcej wysiało, widzę. Do końca mi to nie starczy, ale przyjadę środkiem, ile mi wystarczy. A tam mam hektar, przyjadę jeszcze tam, to zrobię i tu dosieję. No i to będzie elegancko i... No i pewnie tyle na dzisiaj, bo będzie ciemno. Trzeba by takie halogeny to zamontować. Kiedyś myślałem tu w trzydziestce tak zrobić inny. No ale to nie ma sensu, to... Kabinę by tu dał i kupił inną, ale... Ta kabina ma swój urok. Nie jest zła. A sensu dachu do niej robić nie ma. Najwyżej jakieś dwa halogeny tu trzeba pierdyknąć, dwa tam. No i to już by było elegancko dla niego. Dobra, to teraz środkiem pojedziemy. Łączymy najpierw jedną stronę, teraz drugą stronę. No i dobra. Dokąd starczy, dojadę, zawrócę. Kipruję jeszcze jeden worek. Nie można grillować. Zrobiłem oczywiście, tak jak mówiłem, zabrakło mi trochę. Jeszcze to dzisiaj skończę. Te kawałki, co pozaczynane, najlepiej od razu skończyć, żeby później się nie myliło.
I tak to, proszę Państwa, także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Jutro niedziela, dzień święty, także pięknej, słonecznej niedzieli Wam życzę. Jak nie pokończyliście żniw, to żeby jeszcze pogoda wytrzymała, żeby pokończyć tę tą pracę ciężką na roli. Rok każdy inny, widzicie. Jak nie ten, jak nie przymrozek jakiś, to później w żniwa problem z wykoszeniem, bo cały czas to pada, to nie ma pogody. Ale jakoś się udało w tym roku i, i się zebrało. Tak jak mówiłem, jutro u nas dożynki, czyli święto żniwiarza. I tak to, proszę Państwa. Także z Panem Bogiem, trzymajcie się. Ja jeszcze raz obrócę, ale to już będzie ciemno. Nagrywać tego nie będzie sensu, bo nie będzie zbytnio widać. A wapnowanie dokończymy <clears throat> no poniedziałek, wtorek, bo to zaraz trzeba będzie robić orkę, wykonywać na rzepak, tylko że my <clears throat> orzemy, od razu siejemy tego samego dnia. No chyba że wieczorem się zaora, to z rana na drugi dzień się sieje, żeby ziemia w nie wyschła. No, także na razie.